No jest to duże wyzwanie, ponieważ jest to właściwie pierwsza impreza taneczna w tym roku, w dobie pandemii, którą organizujemy w świecie tańca. Na dzisiaj jest możliwe zrobienie Pucharu Europy. Zjechało do nas 21 par z 21 krajów nominowanych przez Narodowe Federacje. Z tego się bardzo cieszymy, ale również cieszymy się z tego, że Elbląg uzyskał zgodę na to, żeby mógł zorganizować Mistrzostwa Polski Dzieci, co jest przyszłością też naszego klubu, Elbląskiego Klubu Tańca Jantar i juniora pierwszego.
Przyzwyczailiśmy się właśnie, że Elbląg w turniejach tańca to jakby miejsce nasze w regionie i promieniuje nie tylko na całą Polskę, ale również na Europę i świat. Stąd dzisiaj Puchar Europy, Mistrzostwa Polski. Szczególnie oczekiwane, bo przecież długi okres pandemii wykluczył wszelkie możliwe spotkania, turnieje, zawody sportowe, więc po wyczekiwaniu naprawdę czujemy się dumni i czujemy się naprawdę zaszczyceni, że Elbląg nadal jest stolicą tańca polskiego i europejskiego.
Taniec towarzyski od wielu już lat jest dyscypliną sportową, która jest chlubą dla Elbląga, jest takim projektem, który nasze miasto promuje i nie tylko w Polsce, bo i też były zawody nie tylko europejskie, a ogólnoświatowe.
Ja powiem tak, że to jest docenienie pracy wielu osób, które już od wielu lat, bo ja pamiętam od pierwszej kadencji, kiedy dyrektor Czyżyk postanowił, że będzie starał się zdobywać laury i to się udało. Dzisiaj jestem dumny, że po raz kolejny w Elblągu odbywają się turnieje, że przyjeżdżają pary z różnych stron, z różnych krajów i Elbląg jest na mapie, tak to nazwę, tańca, ośrodkiem nie tylko rozpoznawalnym, ale i na pewno liczą się z tancerzami z Elbląga.
Sala widowiskowo-sportowa ona spełnia wszystkie techniczne właściwie warunki do tego, żeby można było tego typu imprezy przeprowadzić, ponieważ jest i dobra wentylacja, chłodzenie powietrza, większa przestrzeń i dla widzów, którzy oglądają, ale i dla sędziów, no i dla tancerzy, którzy mając dużą przestrzeń mogą lepiej pokazać swoje umiejętności.
Dla nas jest to wielki zaszczyt móc uczestniczyć w takim przedsięwzięciu.
Emocje rozsadzają od środka.
Tak. <laughs> Jest dużo emocji zupełnie różnych, bo jest to i radość, i stres, bo jednak jest to naprawdę duża publiczność, duże w ogóle jakby przedstawienie i no, jest duży stres, żeby jednak dobrze się zaprezentować.
Tak. Ja na przykład czuję taką ekscytację, że po prostu nie mogę ustać w miejscu, albo ruszam rękoma, albo nogami, po prostu nie ustaję w miejscu, mam taki poziom ekscytacji wysoki bardzo.
Uczucie jest świetne, jest bardzo dużo dobrych par, jest konkurencja, rywalizacja, no i bardzo fajnie się tak zaprezentować przed sędziami z całego świata, z Polski. Myślę, że super. No według mnie stres to jest zawsze, ale myślę, że dzisiaj po tej lepszej stronie.
Wielka satysfakcja, również stres, ale podekscytowanie, bo po przerwie covidowej bardzo byliśmy spragnieni tych turniejów, więc jesteśmy szczęśliwi.
Światowid jest w nowej odsłonie po wielkiej renowacji, przebudowie, po zainwestowaniu i widać, że wszystko jest na najwyższym poziomie. Widać, że teraz jest w pełni gospodarzem turnieju, bo nie tylko z racji profesjonalizmu i doświadczenia, ale również z racji tej szaty nowego, można powiedzieć, budynku w nowych, uzupełniających takich naprawdę wyposażenia i akustyki działaniach, więc to wszystko dobrze rokuje na przebieg tego turnieju, ale szczególnie na wykorzystanie Światowida w przyszłości do wszelkich uroczystości o charakterze kultury, zmagań sportowych. Także gratulujemy bardzo, cieszymy się i życzymy, żeby było zawsze tak jak dzisiaj.
Ja jestem pierwszy raz.
I ja jestem drugi raz i bardzo ładnie.
Tak, mi też pierwsze wrażenie w ogóle jest mega tutaj i na pewno będę tu częściej przyjeżdżać.
Byliśmy tutaj już kilka razy, już mieliśmy przyjemność się tutaj zaprezentować i myślę, że bardzo fajnie, bardzo fajna sala, nowocześnie, myślę, że super też.
Bardzo nam się podoba, wyremontowali salę, jest przepięknie i bardzo dobrze nam się tutaj tańczy.
Receptą to jest cierpliwość trenerska, podejście indywidualne do każdego z zawodników, którzy muszą zgłębić kryteria sędziowskie, które muszą zaprezentować przed komisją sędziowską, ale tym najważniejszym kryterium to jest muzykalność, interpretacja muzyki, przygotowanie fizyczne, ale również techniczne, prezentacja, którą szlifujemy przez lata, żeby dobrze się zaprezentować. No i ogólne wrażenie artystyczne, które też decyduje właściwie w takim ostatnim momencie na to, że parę porównywalne wybieramy, że ta jest najlepsza.
Of course, I'm honored to be chosen for these events, and especially because it's one of the first events after all this difficult period. So I will absolutely do my best, and I'm really excited to start. I think I can really trust on my experience. So of course there are many technical details or priority which I will concentrate on. And then, of course, after the technical part, I will see also presentation, the look, the attitude, but I have very clear idea on what I want to see on the floor.
Jest to na pewno wielkie wyróżnienie stanąć w takim gronie sędziowskim na tak dużej imprezie i mieć możliwość sędziowania tak dobrych par.
Sola senza il ricordo, un dolore, vie di silenzio, un amore.
Oczywiście jak na każdym turnieju trzeba podjąć właściwą decyzję, trzeba ocenić pary. Jednak myślę, kierując się doświadczeniem jako były tancerz, doświadczeniem sędziego, będziemy starali się tutaj, ja w swoim imieniu, zrealizować to jak najlepiej. Na turnieju na Pucharze Europy zjawiła się cała czołówka Europy, ale również i świata. Są to najlepsze pary, które tańczą na największych turniejach. No, kierujemy się tutaj doświadczeniem jako sędziowie, tak? Jesteśmy w tym momencie szkoleni w tym kierunku, żeby własnym doświadczeniem, jak i zdobytą wiedzą na różnego rodzaju szkoleniach dla sędziów wybrać tą najlepszą parę.
Powiedz, Klara, jak się tobie podoba na półkoloniach w Światowidzie?
Tak szczerze, jest bardzo fajnie.
Powiedz, co robicie?
Co robimy? Na przykład w poniedziałek poszliśmy na Stare Miasto na lody, a dzisiaj byliśmy na koniach w stajni w Piastowie.
Jesteśmy w środku tych półkolonii, jeszcze dużo atrakcji przed wami.
Tak, bardzo dużo. Na przykład będziemy oglądać jutro film Luka.
I Kasia, jak tobie się podobają półkolonie?
Jest bardzo fajnie, jest dużo atrakcji, no bardzo mi się podoba.
A co się tobie podobało najbardziej do tej pory?
Najbardziej jak byliśmy na Nowej Holandii i były dmuchańce i no, i było bardzo fajnie.
Lenka, i jak możesz do tej pory powiedzieć o półkoloniach? Jest super, jest bardzo fajnie, jest świetnie.
Jest super, bardzo fajnie i świetnie.
A co się tobie najbardziej podobało?
Jak dzisiaj byliśmy przy koniach.
I co robiliście?
Jeździliśmy bryczką.
Czy koleżanki poznałaś tu na miejscu, czy przyszłaś z koleżankami?
Poznałam na miejscu.
Oliwia, słucham, jak się tobie podoba?
Bardzo fajnie.
A jak to się stało, że wylądowałaś tutaj na tych półkoloniach?
Mama mnie tutaj zapisała.
Byłaś wcześniej na półkoloniach w Światowidzie, czy to jest pierwszy raz?
Byłam w Promyku i z Promykiem przyjechałam tutaj jeden raz do Światowida.
I jak jest?
Bardzo, bardzo fajnie.
Bodyguard i żona zawodowca to kontynuacja słynnego hitu z 2017 roku z Ryanem Reynoldsem i Samuelem L. Jacksonem w rolach głównych.
He has had a tremendous year. Nobody in the industry can come close to this guy. The best gun handling skills, best evasive car maneuvers. Michael Bryce is the bodyguard of the year.
Is he a relative of yours?
God, no. Darius Kincaid's a hitman wanted for like a zillion murders around the world.
And how often do you have this dream?
Just once.
Oh, well, that's not Right.
a night.
I'm thinking you need to forget bodyguarding. Get away and clear your mind.
I'm officially on sabbatical, and to be honest, I don't know why I didn't do this sooner. As if the world's been waiting for me to make this change. For the first time, I'm starting to imagine a life without bodyguarding. This really feels like a new beginning.
Don't I know you?
The mafia took my husband.
Kill them.
We have to go get him.
No, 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 no. I'm not getting involved in this. I'm under strict psychological orders.
I promised my therapist no bodyguarding. That means no guns, no killing, and no blood.
Hang on. What is he doing here? Are you using pepper spray?
I'm on sabbatical.
When I'm not with you, I lose my...
How many times have you nearly got me killed?
Not enough.
We're trying to have a baby.
What the?
I would make a great mother, don't you think?
Oh my God, a child would be so lucky to have you as its host.
You're gonna tell us everything you know. I'm not telling you.
I, on the other hand, will tell you everything.
Wróg doskonały to adaptacja słynnej powieści Kosmetyka wroga z Tomaszem Kotem w roli głównej.
Tomasz Kot, mam wielką nadzieję, że wkrótce spotkamy się w kinach. Zapraszam serdecznie.
Hi, Jean. I ran into some problems on my way to the airport and I missed my flight.
Man, I hate airports. Don't you?
Who are you?
I'm Tessel Textor. You seem curious about things. You look like a businessman.
Look around. This is my work.
Angus, tell me, have you ever killed anyone? I'm gonna ask you to close your eyes and visualize the story I'm about to tell you. Have we met before?
Oh, I'm sorry, I don't think so.
It was like total perfection.
Why are you doing this?
Because I feel like it.
A lie always needs to be repeated more than the truth to be believed.
I've been looking for you.
Tell me what you know.
Excuse me, what's the problem? Open this door!
What is this whole game about?
You think this is a game?
What do you want from me? Perfection is achieved not when there is nothing more to add, but when there is nothing left to take away.
Lokal zamknięty to debiutancka komedia elbląskiego reżysera Krzysztofa Jankowskiego z doborową obsadą.
Macie tak genialny plan, że żałuję, że zadzwoniłam po policję.
Gleba, gleba, gleba! Wszyscy macie pod ścianę.
Chcą obrobić cieślaka.
Cieślak?
To jest złodziej, hiena, polityk.
Pan to pan.
My tak naprawdę poszliśmy odzyskać nasze wspólne pieniądze.
To za duże ryzyko.
To jest lepsze niż reparacje.
Sanepid. Sanepid, proszę otworzyć. Dzień dobry panu. Proszę wszystkich zawołać. Muszę zamknąć ten lokal.
Ale jak to zamknąć? Ty jesteś pani Natka.
Godzina czy do pierwszego gola? Za świstówka się dopłaca, to wiemy.
Ja chcę jak normalny, zdrowy człowiek.
Ile ci zostało do przewiercenia?
Z 15 centymetrów.
To jest 15 centymetrów.
Robisz skok życia i chcesz mu zabrać 1/3? Wszystko mu zabierzemy.
Co to za
Niż 10 dni w domu ze starą z bachorami.
Mandat jest 500 zł za stwarzanie zagrożenia
epidemiologicznego.
Pandemicznego. Tak.
Kto cię tu przysłał, parówo wąsata? Gadasz mi czy nie?
Mamy polecenie z sanepidu, żeby oczyścić obiekt.
Przedorwę!
Niezłe jaja. Kwarantanna w
Raya i Ostatni Smok opowiada o przygodach samotnej wojowniczki w fantastycznym królestwie Kumandra.
No dobra, ekipa. Pamiętajcie, czego szukamy i najważniejsze, nie ufać mi nikomu. Kto to? Cześć, dziecko. Gdzie są twoi rodzice? Ej, ludzie, czy ktoś przypadkiem... Co? O! No serio? Złe niemowlę? O! Niezła jesteś. Przydałby mi się ktoś taki jak ty. Dobra, to od początku. Mam na imię Raya. Nasze krainy toczą ze sobą wojnę od zawsze i wątpię, że to się kiedyś zmieni.
Nie musi tak być. Wierzę, że Kumandra może znów stać się jednym krajem, ale trzeba zrobić ten pierwszy krok.
Jasne, ale żeby przywrócić pokój, musimy odszukać ostatniego smoka.
Ja również wyruszyć pragnę na porządną rozwałkę.
Na co czekamy? Musimy być ostrożni. Tamci też będą szukać. To nasza ostatnia szansa. Proszę, niech to będzie tutaj. O, potężna Sisu!
Kto to gada?
Błagam, musisz nam pomóc.
Dobra, chwila szczerości. Nie jestem do końca wybitną smoczycą. Wiesz, jak to jest z pracą w grupach. Zawsze jest taki jeden leser, co robi najmniej, ale jak grupa dostanie szóstkę, to on też.
To po nas.
Idziesz ze mną, smok też.
Mój miecz jest innego zdania. Świat się zepsuł. I nikt nikomu nie ufa.
A może się zepsuł, bo nikt nikomu nie ufa. To co, spróbujemy go naprawić?
Raya i ostatni smok.
Ty patrz, zmieniłam się w ludzia.
To smoki tak potrafią?
I mam zadek zaraz tuż przy głowie. To powinno uprościć pewne sprawy.
Kino Światowid zaprasza na Festiwal Filmów Rosyjskich Sputnik nad Polską, edycję elbląską.